Jeśli potrafisz jeździć do przodu na rolkach, to jesteś gotowy na to, co właśnie Ci teraz pokażę. I nie potrzebujesz nic więcej niż 15 minut dziennie. Cześć, tu Klaudia, mistrzyni świata i trenerka w Slalom Academy. Witam Cię w trzecim dniu serii Rolkowy Level Up, gdzie codziennie pokazuję, jak nawet w 15 minut możesz polepszyć swoją jazdę na rolkach. Jeśli potrafisz chociaż dwa triki, a w poprzednich odcinkach pokazałam Ci już 4, to śmiało możesz łączyć je w komba. Skup się na dokładności i znalezieniu wspólnej części, tak jak tutaj. Im wcześniej zaczniesz, tym bardziej naturalne się to dla Ciebie stanie.
Dlatego dzisiaj wykorzystamy triki, które pokazałam Ci do tej pory, a Twoim zadaniem będzie stworzenie jak największej ilości komb, czyli właśnie takich połączeń między trikami. Możesz łączyć je w dowolnej kolejności, sekwencji czy nawet ilości. Miksuj dowolnie i sprawdź, które z połączeń są dla Ciebie najwygodniejsze. Zacznij powoli i dokładnie, a kiedy zrobi się łatwiej, możesz spróbować przyspieszyć.
Nie czekaj, weź rolki i poćwicz nawet 15 minut. Zaobserwuj, żeby nie przegapić i do zobaczenia jutro!